Pan,
Jak pan ocenia sytuację na Ukrainie? Widział pan, co się dzieje? Jak...
proszę pana, codziennie śledzę od godziny wcześnych rannych do, do końca, ile mogę właśnie.
A PiS sobie dobrze radzi z tym, z tym temacie? Lepiej.
Oczywiście, na, na ile, oczywiście, że sobie radzi i pomaga i to.
Pa, jak pan to ocenia?
Oceniam bardzo, bardzo, proszę pana, bardzo trudno jest psychi, z psychiką jest człowieka, jak widzi, jak ludzie giną, niesamowicie, dzieci szczególnie, oczywiście i cała rodzina, moja żona szczególnie.
Jak pan to wytrzymuje psychicznie, to oglądając, oglądając telewizję? Przeżywa pan.
I proszę pana, to się nie może, nie możemy z tym powiedzieć, kiedy się to skończy. Te, te ataki bezczelne na, na, na szpitale, na, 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 na dzieci, na y, matki w ciąży, na onkologiczne, jeszcze jakieś inne.
Rozumiem.
No najgorsze, że ginie dużo cywil, cywilów. Jest bardzo, no jest tyran, łobuz, Putin, nie wiem, najgorszego mu życzę w życiu, najgorszego, żeby cały świat...
Nie, nie lubi go pan?
Proszę pana, to trudno wyrazić się, wyrazić się słowem.
Nawet nie chce pan bez przekleństw, bo...
Trudno się wyrazić słowem, trudno się wyrazić słowem, jak określić tego człowieka. To jest nie człowiek po prostu, to jest zwierzę.
Spodziewał się pan, te, spodziewał się pan takiego ataku?
Nie, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, myśl, myślałem, że może, może to łagodnie, może to będą te, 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 te przygraniczne rejony zaatakowane, żeby to wystraszyć ten naród ukraiński.
Nie spodziewał się pan. Myślał, że pan tylko straszy. Ja wiem. Jakie, jakie sankcje na Putina nałożyć, żeby się uspokoił?
Yy, Sa, możliwe największe. Świat już robi dużo, ale jeszcze, jeszcze większe.
Jeszcze.
Nord Stream dwa odciąć. O, wszystkie Niemcy, żeby się obudziły do końca.
Właśnie dlaczego nam inni nie pomagają? Tylko Polska wszystko.
Pro,
Polska uchodźców przyjmuje i tak dalej. Gdzie reszta?
proszę pana, no, co tu powiedzieć? I reszta, reszta to chyba teraz dopiero się budzi. Budzi się dzięki naszemu premierowi, dzięki naszemu rządowi, dzięki my, co my robimy.
My ponad milion, Wielka Brytania pięćdziesiąt przyjęła.
Gdzie?
No to co, o co tu chodzi?
Tak. Nie wiem, może się to wszystko rozkręci, proszę pana, bo my nie damy sobie rady wszystko, bo uchodźcy, pieniądze, pieniądze z Unii Europejskiej przede wszystkim.
Jak, jak to uciągnąć finansowo? Przecież to koszta.
Dlaczego Stany Zjednoczone tak dużo robią? A Unia jeszcze, jeszcze są państwa, które można
Ile, ile Polska może przyjąć, jak pan myśli, tak żeby było, żeby nie...
Proszę pana, trudno mi powiedzieć, o ile może przyjąć.
Było już ponad milion.
Ponad, no, możliwe, że tak, ale trudno.
Czy ten socjal powinien być dla tych, co przyjmują na przykład uchodźców i tak dalej, po czterdzieści złotych na dobę za osobę?
Proszę pana, jeśli się godzimy na przyjęcie, na przyjęcie, to my nie mówmy teraz o pieniądzach, bo wiadomo, że każda rodzina, każdy obywatel, który tam przyjmie, nie ma czasu w tej chwili.
Nie ma czasu na to po prostu.
A są, a są to, proszę pana, głosy takie, że już się mówi o pieniądzach.
Przyjmujemy i...
Ile ja stracę, bo jak przyjmę? No taka, nie, nie, nie ma, nie ma czasu.
To nie ma, nie ma czasu teraz na to. Wiem.
Jakim sposobem? Musimy to przeczekać wszystko, musimy pomagać, ile każdy Polak może i cały świat ile może. I tu uchodźcy bardzo dobrze robią, że część wyjeżdża i chce. I wiadomo, że Polska im pomoże w wyjeździe, w wyjeździe. Tylko są służby. Wszystko to, bardzo krytyka była z początku, bo jak się to wszystko uchodźcy przyjeżdżali, nie? To się mówiło, że, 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 że nie ma bałagan. To, to były pierwsze dni wiadomości, bo się nikt nie spodziewał, że będzie taka, taki napływ. Ale teraz jest wszystko już unormowane i dzięki, dzięki, że to naród tak nas się wszystko razem skrzyknął. Ale są głosy negatywne, które potępią w Polsce opozycję całą.
Jakie, jak, jakie na przykład? Opozycja, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Co, co, co mówią, bo nie śledzę tak aż.
Nie, nie, nie zrozumieli jeszcze chyba, że, że trzeba tym ludziom pomagać, bo już się w Sejmie pani Jachira wielka jakaś, nie wiem, już bym do, do mikrofonu, do mikrofonu mógłbym powiedzieć negatywnie.
Nie lubi go jej pan. Co mówiła?
Ona, Ona teraz występ, występuje, że tak za późno. Yy, proszę pana, nie chcę już powtarzać tych słów, bo uważam, że tak, że tak, na, na, tak, pyta, na takie osoby jak ja nie powinniśmy już reagować, bo człowiek traci nerwy i, i temu podobne.
No tak, szkoda, szkoda nerwów.
To nie jest żaden poseł, to jest o, nie poseł. Ona nie powinna być. Ona, tak jak ona i, i, i ci te osoby, które ją finansują, to powinny tam pojechać do, na Ukrainę, tam pomagać właśnie.
A PiS sobie dobrze radzi z tym, z tym temacie? Lepiej.
Oczywiście, na, na ile, oczywiście, że sobie radzi i pomaga i to opinie, rząd nic nie robi. Ona jest, no, bezczelne są ludzie, jak, jak proszę pana, można powiedzieć, że wszyscy robimy. I rząd całe czasy
A ludzie, e, ludzie jak sobie radzą? E, Polacy, oni się zachowują, tak?
bardzo ładnie jest plus dla Polaków. Jesteśmy yy, na, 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 w tej chwili oczywiście.
Nie ma, nie ma, nie ma wstydu na całą Europę, najlepiej chyba. No we wszystko, no tak naprawdę.
Jesteśmy pierwszym krajem chyba na świecie, no pierwszym w ogóle, bo jesteśmy za sąsiadami, bronimy tych sąsiadów i tak ma być. Nie wiem, czy inny kraj by, ludzie wyjeżdżają a do innych krajów z Ukrainy, taka prawda, ale do nas najwięcej. Wiadomo, że od nas jest bezpośrednio jedziemy do innych krajów, tak samo, proszę pana.
Dobrze, nie przeszkadza panu, bo
Także